Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ja tu, proszę Państwa, w tym Parlamencie Europejskim tak się człowiek zastanawiam, skąd się bierze tylu idiotów, którzy na zebraniach różnych tam plenarnych zwłaszcza przemawiają, prawda, wszyscy tak samo. Musimy dbać o demokrację, prawa kobiet, tam mniejszości narodowych, seksualnych, etc., etc. I tak mówi jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, dziesiąty, 30. I wszyscy mówią to samo. Czy ktoś się zastanawia, czy im się czasem nie nudzi? Otóż odpowiedź jest taka, większość to są po prostu idioci, uważają, że to trzeba powiedzieć, więc to mówią, to jest jasne, ale część to wcale nie są idioci. Że oni w ogóle nie mówią do sali, tylko oni mówią do swoich wyborców. Wszystko jest nagrywane, tak samo jak moje przesłania są nagrywane, państwo mogą je zobaczyć, prawda? I oni wiedzą, że ich wyborcy to oglądają i ich wyborcy nie oglądają oczywiście innych mówców, więc sądzą, że ich reprezentant jest taki oryginalny i właśnie mówi o demokracji, prawach kobiet, prawach i tak dalej. No, pytanie tylko, <laughs> skąd w każdym kraju bierze się tylu facetów i kobiet, którzy chcą oglądać ludzi, którzy nieustannie mówią o demokracji, prawach kobiet, mniejszości narodowych, seksualnych, etc., etc., prawda? Bo oni mówią stale to samo, za każdym razem. Jeżeli dyskusja tyczy na przykład Libii, no to mówią, że w Libii sytuacja jest tragiczna i musimy prowadzić tam więcej demokracji, dbać o prawa kobiet, mniejszości seksualnych i tak dalej, i tak dalej. I chcę powiedzieć, że znalazł się jeden człowiek, któremu udzielono głosu, socjalista zresztą, więc człowiek teoretycznie, prawda, albo złodziej, albo idiota, ale ten człowiek był w tej Libii i mówi, słuchajcie, o czym wy mówicie? Mówi, przecież Libia wcale, do Libii wcale się broni nie eksportuje. Libia jest eksporterem broni i <laughs> sprzedaje to do Fezanu, prawda, sprzedaje tam z Fezanu do Czadu, Nigru, a nie wiem, czy można użyć nazwę Niger, bo wiadomo, że to się źle kojarzy, prawda, no tego kraju tam na południe, na południowy zachód od Libii, prawda, sprzedaje tę broń. No i tam nie ma mowy o żadnych prawach kobiet, to nie jest żadnym problemem w Libii, prawda? Nie ma żadnego problemu demokracji, nikomu tam nie chce się prowadzić żadnej demokracji, prawda? I on to tłumaczył 5 ludziom, oczywiście odebrali mu głos <laughs> zaraz, prawda? Zresztą, szczerze mówiąc, odebrali mu o tyle słusznie, że tam na każdego była jedna minuta. Jedna minuta. Jedna minuta to jest akurat tyle, żeby powiedzieć, że w Libii jest źle, musimy walczyć o demokrację, prawa kobiet, prawa mniejszości seksualnych, prawa mniejszości narodowych i tak dalej. Akurat starcza minuta na powiedzenie tego i dalej już można spokojnie iść do domu. Także tak to wygląda w tym Parlamencie Europejskim. Panuje milcząca zgoda, że człowiek sobie może pogadać, to wszystko oni grzecznie nagrają, prawda, wypuszczą, etc. No i jeszcze zapłacą za to, prawda, tam jakieś euro, w końcu 1000 złotych dniówki to jest to za gadanie przez minutę bzdur, to w końcu można to robić, prawda, to można to robić, więc ludzie się na to godzą. Natomiast dziwne, że poza mną i czasami tam kilkoma ludźmi na prawicy, nikt przeciwko temu nie protestuje. Nikt się nie wyłamuje. Przecież co to kosztuje? No najwyżej łupną 3000 grzywny, prawda, za niepoprawne słowo tych, czarnych Afroeuropejczykach. I proszę Państwa, no co najwyżej, ale generalnie rzecz biorąc jest to bardzo przyjemne zajęcie, tylko nudne jak jasna cholera. W związku z czym sale są na ogół puste, no ale to trzeba być, bo trzeba głosować. Jeszcze trzeba głosować, głosowania są obowiązkowe. Także proszę Państwa, macie Państwo przed sobą człowieka, który z najwyższym trudem to wszystko znosi. Ja teraz mam zamiar pozbierać takich trochę ludzi. Jest ich trochę. Jak widać, nawet wśród socjalistów się trafiają ludzie, którzy też mają tego dosyć. I zrobić takie zgromadzenie prawdziwych ludzi, którzy są nie gęgaczy, tylko gęg, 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 chcą coś tutaj w tym parlamencie zrobić. Wszystko jedno co, ale żeby coś się ruszyło, bo naprawdę to jest taka nuda, że proszę Państwa, no, taka opinia jest powszechna, że to jeszcze może jedną kadencję wytrzyma. <laughs> No ale ja myślę, że to w końcu nie posłowie, tylko podatnikom powinno się znudzić płacić na tę komedię. Jak człowiek idzie na operę, to jest też nudne, ale przynajmniej człowiek płaci za bilet dobrowolnie. <laughs> Natomiast tutaj płacenie na to jest obowiązkowe i myślę, że będziemy w stanie przekonać podatników europejskich, że najwyższa pora ten teatr absurdu zlikwidować.